Najnowszy raport COT odmienia sytuację na Bitcoinie. Dlaczego redukowałem swojego longa, czy będę przechodził w shorty, tak jak rozpocząłem shortowanie srebra. Jak widzicie, sporo nowości u mnie, dlatego żeby już nie przedłużać, zaczynamy. Treści na tym kanale mają charakter edukacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej. Inwestowanie w kryptowaluty wiąże się z wysokim ryzykiem, a decyzję podejmujesz na własną odpowiedzialność. Tak wiem, temat srebra w modzie, tam Zaorski shortuje i tak dalej, ale zobaczcie, ja nie mam nic do srebra, nie uważam, że ten wzrost był pusty i bez podstaw, no bo faktycznie zapotrzebowanie rośnie, podaż spada, polityka monetarna sprawia, że ludzie uciekają do twardych aktywów i to wszystko ma sens i te fundamenty długoterminowo są bycze, ale uważam, że te wzrosty wyprzedziły fundamenty, a narracja, która ogólnie ma sens, na ten moment przerodziła się w FOMO. Mnie nie interesuje, czy złoto jest po 90, czy po 150, po prostu widzę reakcję tłumu, silną narrację, za którą tłum płaci premium bez opamiętania oraz widzę raport COT dla srebra. To jest to samo, co ten mój wskaźnik, o którym pogadamy sobie za chwilę, ale mój wskaźnik działa tylko na Bitcoinie, na Ethereum, na srebrze nie działa. Ja też dlatego ten wskaźnik stworzyłem, no bo <laughs> widzicie, jak ten raport potrafi być skomplikowany, tak jak chciałem to wszystko uprościć, no ale mniejsza. Tutaj mamy coś takiego jak COT Index, czyli taką strefę przegrzania rynku. No to akurat na srebrze spadło z 95 na 83 teraz, co oznacza, że jakby tą największą falę wzrostową mamy już za sobą, ale to co kluczowe, to instytucje są w shortach i to mocno w shortach. Pozycja nie zmienia się od tygodnia, czyli oni cały czas te shorty trzymają, a ulica, mali gracze są w longach i te ich pozycje cały czas leciutko rosną. Prawda jest taka, że te wzrosty, które mamy, są pchane głównie przez detalistów, przez ulicę, są pchane narracją, która, tak jak mówię, ma sens, ale moim zdaniem ten wzrost jest zbyt szybki, zbyt impulsywny i przerodził się w FOMO. Dlatego ja w tym momencie na srebrze odpalam sobie shorta i co ważne, jak ja tego shorta odpalam? No ja to robię normalnie na giełdzie kryptowalut, ja korzystam z BitGet, no bo tutaj macie normalnie srebro, macie akcje i tak dalej, więc ja traduję w parze do USDT. Na BitGet klikacie sobie normalnie futures, no i tutaj możecie sobie wybrać właśnie akcje, metale, no i macie srebro, złoto. Mega fajna opcja. Jeżeli jeszcze konto na BitGet nie masz, no to przypominam, że już jest końcówka super promocji, której możesz zgarnąć do 5000 USDT za wpłatę oraz obrót. Wystarczy, że masz konto na BitGet z mojego linku, czy założysz teraz, czy już masz od dawna, nieważne, to i tak zadziała. Jedyne, co musisz zrobić, no to kliknąć tutaj join, link zostawię ci w opisie. No i pamiętaj, że dożywotnio możesz zgarniać do 200 USDT Każdego miesiąca za to, że z tej giełdy korzystasz, za obrót ja daję tobie takie nagrody. Link do BitGet w opisie. To generalnie działa za pomocą Ondo, tak? Jak wiecie, ja często mówiłem o RWA, no i BitGet zrobiło deala z Ondo. No i właśnie mamy dostęp do stokenizowanych aktywów, takich jak złoto, srebro, akcje. Możemy je kupować na futures, ale również na spocie. Jest to mega fajne, ja z tego sobie będę korzystał. A co do shorta jeszcze, no to widać, że te strefy poniżej są skupowane. Zostawiamy długie, puste knoty, ale mimo to będę sobie to uśredniał delikatnie. No i zobaczymy. Efekty i update moich pozycji możecie śledzić u mnie na Telegramie, link również w opisie. No a teraz przejdźmy do Bitcoina. No bo w poprzednim filmie mówiłem, że przebiliśmy kluczową strefę, tutaj ten główny opór 0,618 FIBO, no i faktycznie udało się go przebić. Tutaj mieliśmy jeszcze podwójny test tego, czy to zamieniło się w wsparcie. Zamieniło się w wsparcie, tutaj do longa dokładałem, ale to, co dawało mi takie potwierdzenie dalszych wzrostów, no to były longi instytucji, tak? No ale wczoraj wyszedł najnowszy raport COT i widzimy tutaj duzi gracze long, long, coraz większy long, ulica w coraz większym shorcie, no ale po tym wzroście tutaj, po tym wybiciu, instytucje przeszły w shorty. Co prawda nie jest to tak duża pozycja jak tutaj, ale oni lubią stopniowo to zwiększać. W każdym razie są już w shortach po tym wybiciu, a ulica <laughs> nagle przeszła w longi. Dlatego to, co ja dołożyłem tutaj, to co informowałem was na Telegramie, tutaj dokładałem sobie do tego longa, no to to zredukowałem, wyjąłem to, co tutaj dokładałem. No a tego longa, to co zostało, przechodzę sobie stop lossem na break even. Ja punkt break even mam gdzieś chyba na 91 800, coś takiego. Jeżeli to wybije, trudno, odpuszczam temat longowania. Ja już i tak myślę bardziej, żeby przechodzić w shorty na Bitcoinie pod cykliczną bessę, w której moim zdaniem jesteśmy. Oczywiście Bitcoin może dalej wzrosnąć, być może instytucje jeszcze zmienią zdanie i tak dalej. To może być długotrwałe, tak? No ten raport dostajemy co tydzień, być może tutaj nic się przez ten tydzień nie stanie, wiecie, że Bitcoin lubi nas zanudzać. W każdym razie, jeżeli odpalimy sobie golden level oraz linię trap, <laughs> no to zauważcie, jak one są blisko, plus jeszcze to FIBO, no to kurczę, naprawdę Bitcoin powinien do tych 100 tysięcy dobić lub wyżej nawet, no bo właśnie on lubi dobijać do poziomu golden level, lubi odbijać się od linii trap. Tak jak mówiłem w poprzednich filmach, ta linia trap cały czas spada i być może spotkamy się tutaj z ceną Bitcoina, to się akurat wyrówna. Fajny by to był poziom, oczywiście po drodze 0,5, ale nie wiem, ten raport co troszkę zmienił moje podejście do tego longa, wolałem sobie zredukować to, resztę trzymam na break even, jeżeli mnie wybije, wychodzę na 0, trudno. Na teraz wydaje mi się, że po prostu będę hedge'ował tą pozycję, będę w shorcie i w longu naraz i po prostu będę czuł się bezpiecznie.
No bo naprawdę trudno jest mi teraz zdecydować przez ten raport COT. Niby przebiliśmy tą strefę, niby powinien rosnąć jeszcze, ale raport COT uważa inaczej, instytucje są w shortach. No i ja długoterminowo również w shorcie chciałbym być, tylko po prostu czekałem na wyższe poziomy i być może to już są te wyższe poziomy, tylko nie chcę się w to wierzyć, tak, bo wydaje się, że jeszcze za szybko i tak dalej. Także ja pozycję long mam zabezpieczoną, no i myślę, że będę przechodził właśnie w tego shorta. O tym, kiedy to zrobię, z jakiego poziomu poinformuję Was na Telegramie. Dołączcie sobie do Telegrama, link macie w opisie. Tam też klikając przypiętą wiadomość możecie odebrać sobie ten wskaźnik COT, Big Guy, Trap, Golden Level oraz inne, z których ja korzystam. Tutaj macie link. Warto jest to mieć, serio, to jest bardzo wartościowe. Napracowałem się, żeby <laughs> stworzyć te wskaźniki. Mam nadzieję, że one Wam się podobają. Wszystkie linki macie w opisie. Dziś taki szybki update. Myślę, że kolejny film nagram już w poniedziałek. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć, cześć.